Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek o bardzo rybie. Jak mnie trafi z tym aparatem. Um, o bardzo popularnej rybie. E, o bystrzyku czarnym, czyli popularnie o neonie czarnym. E, rybka też nazywa się bystrzykiem Axelroda. Natomiast e, po łacinie nazywa się Hyphessobrycon Petersi Axelrode, jakoś tak, druga część to pewnie się pomyliłem. No, w każdym razie jest to Hyphessobrycon. Neon czarny jest dosyć popularny wśród akwarystów od lat. Bardzo ładna ryba. Wymagająca lekko kwaśnej wody, około sześć i pół. No, zrobimy powiększenie. Wymagająca P H około sześć i pół. Generalnie, tak jak literatura podaje, no to to jest od pięć i pół do siedem i pół, ale najlepiej właśnie tak około sześć i pół, żeby było. Zresztą ja je tak hoduję też. Jeżeli chodzi o temperaturę, no to od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu, dwudziestu dziewięciu różnie podają. A literatura też podaje, że jest to ryba stadna. Owszem, ale w akwarium zauważyłem, że nie są aż tak stadne jak inne y, tego typu ryby. Raczej pływają albo w małych grupkach, albo y, siedzą rozproszone w zbiorniku. Tak jak teraz na przykład, to widać. Gromadzą się w momencie, kiedy da się karmę. Zaraz pokażę. Ich jest tutaj około piętnastu, więc yy, gdyby była <clears throat> tak bardzo stadna, jak to opisują, to powinny razem w grupie pływać, tak jak na przykład czerwonogłówki, które rzeczywiście trzymają się razem. Rzadko kiedy można spotkać pojedynczo gdzieś siedzące. Natomiast yy, bystrzyk czarny, czy też neon yy, czarny, na ogół właśnie on tak się zachowuje. W małym akwarium owszem siedzi w grupie, natomiast tutaj w dwustu sześćdziesięciu litrach jak jest, no to te ryby sobie siedzą rozproszone po zbiorniku w różnych miejscach. O, na przykład tutaj widzę osobno jak pływa samica. No i generalnie w całym zbiorniku tak te ryby y, się rozpraszają. Um, wbrew pozorom Potrafią być dość złośliwe wobec innych współtowarzyszy akwarium, szczególnie mniejszych. E, natomiast w książkach na pewno znajdziecie opisy, że to jest niezwykle miła i spokojna ryba. Wcale tak właśnie nie jest. Jest owszem spokojna, e, natomiast czasami, e, szczególnie to się odnosi do tych większych samic, samiec jest mniejszy, smuklejszy. O, to jest ta ryba poniżej. O, tutaj na przykład mamy samicę z dwoma samcami. To na tej zasadzie one właśnie stadnie pływają sobie. Yy. Natomiast potrafią właśnie te większe samice prześladować jakieś mniejsze ryby. Dlatego na przykład zabrałem je od neonu Vinesa, bo zdarzało im się obgryzać yy, płetwy odbytowe u neonów. Znaczy, no dobrze, nie odbytowe, tylko ogonowe, chciałem powiedzieć. Yy. Także też yy, jeżeli chodzi o wielkość zbiornika, wbrew pozorom, owszem, nie jest to duża ryba, ale lubi sobie popływać i lubi mocny nurt wody, tak jak tutaj można zaobserwować. Ten nurt jest dosyć silny, prawda? No to widać po roślinach. No i chcąc mieć, mieć bystrzyki, to minimalne według mnie akwarium, yy, jakie się do tego nadaje, no to jest sto litrów. Albo powiedzmy zbiornik, który ma osiemdziesiąt centymetrów długości. To jest takie absolutne minimum. Natomiast y, najlepiej ta ryba prezentuje się w dużym zbiorniku. I wydaje mi się, najlepiej się czuje. E, zresztą można zobaczyć, że wszystkie wyglądają zdrowo, żywo. E, nie uciekają z tego nurtu, siedzą w nim. E, także <clears throat> jeżeli będziecie się decydować na te bystrzyki, no to naprawdę kupcie sobie więcej, nie wiem, piętnaście dwadzieścia sztuk. No i akwarium minimum sto pięćdziesiąt litrów. Naprawdę wtedy te ryby będą no, świetne. Zresztą są świetne. <laughs> Natomiast no, lepiej się prezentują w zbiorniku właśnie takim większym. Jeżeli chodzi o zbiornik, to wymagania nie są jakieś szczególne tych ryb. No wiadomo, lubią dużo gęsto, dużo roślin, gęsto obsadzony zbiornik. Um, Ciemne podłoże, to jak widać jest ciemne podłoże. Do tego różne właśnie takie zacienione miejsca, zalecane światło rozproszone. Natomiast tutaj w tym zbiorniku są różne miejsca, mocno naświetlone z rozproszonym światłem. I z tego co widzę, to rzeczywiście preferują takie miejsca albo dosyć ciemne, albo właśnie takie, tak jak tutaj już przy końcu akwarium, gdzie to światło nie jest takie silne jak powiedzmy tutaj.
Jeżeli chodzi o karmienie, no to też nie ma jakichś specjalnych e, wymogów, natomiast e, może inaczej to powiem. Ja akurat z zasady w ogóle e, karmię ryby i pokarmem suchym z rana e, i pokarmem e, żywym lub mrożonym, prawda, planktonem. I ryby te dostają takie jedzenie codziennie. Więc ym, <laughs> trudno mi powiedzieć, jakby się zachowały, gdyby dostawały inną karmę. Natomiast z obserwacji wiem, że w ogóle powinno się dawać rybom nie cały czas w kółko to samo, tylko no przecież sami też nie chcemy jeść cały czas w kółko to samo. Tylko kupić najlepiej jest dwa, trzy pokarmy różne i w ten sposób karmić. Natomiast y, osobiście polecam dawać e, mrożoną rozwielitkę albo żywą. No, wydaje mi się, że te ryby lepiej po prostu się czują po tym. Kurczę, ciężko mi powiedzieć, jak wyglądają ryby, które nie dostają takiej karmy. Czy wyglądają dużo gorzej od tych tutaj, a może wyglądają lepiej? No, nie wydaje mi się. Natomiast yy, naprawdę warto, warto dawać yy, taką karmę, karmić można dwa razy dziennie. Według mnie to jest dobra opcja, yy, rano i po południu. Yy, I dawać po prostu z rana płatki, tak jak ja daję na przykład płatki, mieszam tetramin ze yy, piruliną, chlorellą i yy, moringą. I to dostają ryby z rana, wszystkie, we wszystkich zbiornikach i naprawdę ta karma znika w momencie. Natomiast po południu daję właśnie mieszankę planktonu. No, ryb mam sporo, więc też mogę sobie pozwolić na to, żeby w jednym kubełku było wszystko full wypas wymieszane. Tylko po prostu do każdego zbiornika dozuję odpowiednio tą karmę. No i mają tam naprawdę co wybrać, bo jest i ochotka, i jest tubifex, i wodzień, do tego cyklop, dafnia, artemia, czarne komary. Także no, jest to miks. Ciężko w domu taki miks uzyskać, bo wiadomo, no, trzeba mieć tyle ryb, żeby to zjadły wszystko na raz. Natomiast można po prostu zrobić coś innego, kupić dwa, trzy różne pokarmy, na przykład właśnie komary, do tego ochotkę, te ryby bardzo lubią ochotkę, natomiast ochotka otłuszcza ryby, więc nie można dawać jej zbyt dużo.
Dafnie, no to też bardzo lubią. No i dzisiaj dajemy dafnie, jutro dajemy ochotkę, pojutrze dajemy komary. Tak na zmianę. I naprawdę te ryby będą bardziej ożywione, niż jeżeli będą cały czas karmione tym samym. E... Czy jest to ryba dla początkującego akwarysty? No nie wiem. Wydaje mi się, że są delikatniejsze od neonów Innesa. Eee, a może jeszcze trochę, to przypłyną znowu. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi co do wody, no to wymagają, jakby to powiedzieć, nie to, że czystszej wody, natomiast ta woda no, musi być zakwaszona, żeby te ryby się dobrze czuły. No i to widać od razu po aktywności tej ryby. Naprawdę świetna rybka. Tylko tak jak mówię, no, odradzam łączenia jej z jakimiś nanorybkami typu właśnie jakiś mikrorasbor. No i choćby na przykład z tego powodu, że dosyć żarłoczna jest, jeżeli chodzi o, o, o pobieranie pokarmu. Będzie przeganiać inne, inne ryby, mniejsze od siebie. Tak samo nie polecam łączyć ich z neonami, bo będą je, no, będą je przeganiać. Dosyć długo je trzymałem z neonami i przyjrzałem się temu. One rosną dużo większe, dużo większe nawet od dużych samic neona Innesa. I no, jak człowiek podaje karmę, to, to można to zaobserwować, że, że jednak te ryby się przeganiają. O, coś mi ostrość siadła. Moment, to jest. Ym, co chciałem jeszcze powiedzieć o tych rybach? No, poza tym, że są śliczne. Polecam każdemu akwaryście, który już hodował jakiekolwiek ryby wcześniej. Jeżeli ktoś jest początkujący, no to może nie na samym początku, niech pohoduje sobie te ryby przez pół roku, jakieś inne, a dopiero później te bystrzyki sobie kupi. Nie ma sensu kupować kilku sztuk, bo te ryby jednak lubią, jak jest ich więcej w zbiorniku. Natomiast jak ten, to akwarium będzie zbyt małe, no to może dochodzić do nich, między innymi do niesnasek różnych.
No, pochowały się. No, już jest późna pora i widzę, że już nie chcą tak żerować jak z rana. Niestety z rana nie jestem w stanie nic zagrać, bo są refleksy ze wszystkich innych e, akwariów. Momento, muszę coś w telefonie zmienić, to może to... A tak. No. Gdzieś wszystkie odpłynęły. O, są z powrotem. A, tylko dwa. Okej, nie będę przeciągał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do następnego filmu. Cześć.